Profesjonalizm.
Kolejne przeżycie.
To może ja nakręcę, jak kobieta w sukience maluje.
Spoko, że jesteś przebrany za kobietę. Spoko, że jesteś przebrany za kobietę i smarujesz mnie kurwa złamanym croissantem. Czarne owce. Mm.
Jezus. Muszę być grzeczny, to jest za bardzo popierdolone.
To jest mocno pojebane. Mm, myślałem, że będziesz smarował z tego. Z całego batonika, z tego rogala. O.
Ja pierdolę, Kuba w bliskim to musi być, naprawdę. Kurwa, jak cię osrał. Jezu, będzie... Czekaj. Widać już, nie? Już dość, dość dobrze. Zostało jeszcze coś? To czekaj.
Przyznam szczerze, że twoje cycki strasznie realistycznie wyglądają.
<laughs>
No jak ja dobrze patrzę, kurwa.
To może bokiem jeszcze z, z tego, co? Tak. Może tak zalotnie. Kuba, ostrość jest, tak?
One często też wchodzą na wizję. Wiesz.
Tylko boję się, ja mam te włosy, wiesz?
Nie, to nie, nie, nie.
Żeby w ruchu się skluczowało to. To mogę, Kuba?
Mhm.
Jak gówno. Co się dzieje, kurwa?
Zlizywał gówno.
Co się dzieje, kurwa, stary?
Mi nogi widać, ale chuj. Jesteś z tym. Kurwa. Już.